No, no, no.
Tu pomocy.
Country Roads.
Halo.
Dobra, to się da jeszcze naprawić, Piotrek.
Halo. Halo.
Wszystko <laughs> będzie. Jak na lubelski, kurwa.
Halo. Tutaj jestem. No ale się wykrwawiam, gdzie jest medyk.
Tak? Jak to? Przecież zdech, rozłożył się chyba. Pokaż. Ty kurwa patrz, rzeczywiście. Eee, to już, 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 bandaż, halo, halo. Już, już, tutaj ten tego. Eee, aż dziw, że to przeżył. Co? A myślałem, że ty do mnie mówisz, żeby, żeby go nie składać. Dobra. <laughs>
On żyje? Ty, on żyje. O lol. Dacie radę pomóc mu?
No tak, tak, tak.
Dobra.
No tak, to też jest możliwe.
A to bandażuj go, a nie się patrzysz.
Znaczy ja go bandażuję, znaczy jak mi się chce, tak? <laughs> Sprawdźmy, nie ruszaj się. <laughs> Takie tutaj śmiech. Ej, jest problem, bo ja jego ramienia nie widzę jednego. A nie, dobra, jest. No, no weź mu tą kolano, tam pierdolnij. Tak, pierdolnij. No myśmy byli w środku i zaczęło wszystko, wiesz, strzelać w środku. Nie załatałeś mu do końca tej nogi. A... Nie, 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 już weź, ja już to zrobię. Bo ja mam te, te, te fajne takie bandaże, te takie zajebiste, takie.
Nie lubię tego czołgu.
Ej, wypchaj się.
Takie kurwa. Stracił, kurwa, panowie.
No my nawet nie dotknęliśmy tego pojazdu.
Oj, ja.
Dedos nie żyje?
Nie no,
Jest nieprzytomny,
Czy wykrwawia?
znaczy to jest jeszcze do ustalenia.
pomóż. <laughs>
Daj, daj mu krew. Swoją własną.
Bo ty mu daj, ja go szyję, to tak, że to wiesz, to trochę potrwa.
No i chuj, no nikt nie patrzył tyłu, nie? A on tam se stał i...
Znaczy jestem za też za tym.
Kto stał na, kto był na samym końcu konwoju? Twoja drużyna, Dosek.
Brawo.
Powiedz, cho-, chodź tu, Dosek. Jak ty tego nie zobaczyłeś?
To
On ma koła.
Dobra.
Z, z, ja tam idę po niego.
Dobra, tyle starczy mu na razie krwi, pół, pół lit, półtora litra mu wystarczy.
To Polek?
No spoko.
Co?
Mogę pojechać po koła z tego
Teraz
Nie ja dowodzę.
Humveeka?
zostało tylko jedno.
Kto, kto dowodzi?
Czekamy, aż ta krew
Dosek.
Dosek.
wróci.
Mogę pojechać po koła z Humveeka?
I można mu wstrzyknąć później coś.
No kurwa Pragą.
Ta, i potem go pierdolnę defibrylatorem.
Trzy koła już zamontowałem. On ma trzy.
Tak, tak, tak dla jaj pięć razy. Zobaczymy, co się stanie.
Pewnie krwi mu brakuje.
Dedos.
Ta Praga, możesz w czołgu jechać.
Gdzie jest Dedos?
Dedos leży nieprzytomny.
Mogę spróbować mu tym, uwaga, czekaj, ja defibrylatorem go walnę
No to...
Znaczy Dedos jest przetaczany w tym momencie.
raz.
<laughs>
Dobra, to idę po, te, to idę po tego.
Dobra, uwaga, leci defibrylator, uwaga.
Pojebało gościa.
No poczekaj chwilę. Czekaj chwilę z tym defibem.
Nie, niech mu się ta krew przetoczy.
No, no leci powoli krew.
Czy on ma w ogóle puls?
No, musi mu się przetoczyć.
Właśnie puls nie sprawdziłem.
No ma puls, jest spoko, kurwa,
Żyje, żyje, stabilny.
No jest wszystko okej. Sprawdzimy ciśnienie krwi.
Pewnie blood pressure ma niski.
siedemdziesiąt siedem na
Zaraz mu ten śmiertelnik na
No ta,
pięćdziesiąt jeden.
pamiątkę.
no krew mu się musi przetoczyć.
Cześć.
O, siema Dedos.
Kurwa, medycy specjalnej troski, trzech medyków biegają w kółko.
O, obudził.
Uratowaliśmy cię?
O!
Kurwa?
Już. Już. Się boję. To ukratuj. Czy czołg nas nie walnie, jak strzeli z tego? Działa?
Nie, nic ci nie będzie.
Ale co, reszta zginęła.
Ta.
Ale co to w ogóle było? My sobie jedziemy i nagle...
Nie wiem. Dedos, ty możesz chodzić?
Dosek, jeśli chcesz przeżyć, pakujcie się i zawijamy stąd.
Mogę.
Kurwa, jeszcze pestki dorzucę.
Powaga.
No osiem apeków mamy, nie? Jeszcze, jeszcze trzy.
Wiecie co? My to chyba zrobimy.
Chcesz Dosek?
Dorzucać amunicję, kurwa, wszyscy apeki!
<laughs>
Operacją. Aha.
No, więc jedziemy.
No brać apeki, ładować, kurwa, już, już, już.
Walczymy dalej. Trzeba zajebać tych Żydów.
Jakie apeki? A nie amunicję zwykłą?
A P! A P po prostu, A P coś tam, coś tam. Tak.
Za P S D.
Okej, przezbrajamy w takim razie.
Dobra, biorę.
Szybko, na pełnej piździe, każdy kurwa.
Przezbrojamy się.
Dla dobra kolektywu.
Uwaga, nie zabijcie mnie.
Ale niech jedna osoba patrzy, nie wiem, Topol siedź tam na dupie i patrzy, co się nie idzie.
Tylko wsadzę tą skrzynkę.
Dedos, dla dobra kolektywu, ty też musisz.
<laughs> Dla dobra, kurwa.
Ja obserwuję. Czekaj, czekaj, cicho, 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 cicho. Jedzie coś.
To tamten debil może.
Nie, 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 nie. To jest z tego, z zachodu coś. S- słyszycie?
Siadam na strzelca, nie wiem.
Ty mnie kurwa nie strasz.
Ale, hej, halo, Dosek, to ty tam jesteś?
Kurwa, jedna osoba ma patrzeć, kurwa, cała ekipa do patrzenia. Ja pierdolę, jeden robi, reszta patrzy. Brać te kurwa peki, ładujcie to.
No kur... A ty tutaj jesteś, Dosek, to... To,
Jak wyjedzie Merkawa, to chuj, no.
to, to ty musisz mu to przekazać, przecież ja nie mam do niego radia.
No co za banda cweli.
Senor, słyszysz mnie?
Po ile taka jedna skrzynka ładuje?
No właśnie wiem, czekaj. Znaczy...
Jeden.
O kurwa, panie.
Kurwa, bierz do tę skrzynię z amunicją, bo ci wsadzę zaraz tego kurwa peka w dupę.
Senor, słyszysz mnie? Ty nie bierz te... Ty bierz Humveeka. Z tym granatnikiem.
Ty, ja mam pomysł, weź podjedź tą Merkawą jeszcze bliżej, to będziemy od razu tak ła ładować tak insta, nie?
Tak teraz.
To się będziemy tylko ob obracać do niej, kurwa, cykać.
Nie chcę kurwa bliżej tych pojazdów stać, jeszcze jebnie jakiś.
A, rozjebane.
I mnie skrzywdzi.
Ale to chyba możemy to naprawić. Tak, mamy naprawcze.
Ładną masz flagę.
E, mamy naprawczy, nie?
Nie, no znaczy tak, ale nikt go
No.
Ale mechanika nie.
nie naprawi, bo nie mamy...
A, ale to, ale kierowca był tym mechanikiem przecież.
no. No a, a widzisz tu Nema albo kierowcę?
A gdzie nam?
No nie ma.
Przecież był w czołgu, tak on zginął.
Ale poszedł!
O.
Zachlał się na śmierć.
Dobra, senor.
Pewnie tak.
No, no, dostał zawał i...
Dedos, dla dobra kolektywu bierz tę skrzynię i ładuj.
Nie ma mechanika. Zamarł.
Skrzywdzę go zaraz, nie?
Co, co już nie mogę więcej ładować?
Nie, nie.
Dobra.
O, dobra, poszło wszystko.
Dobra, no ładuj, ładuj. Wszystko. Tak. Mm. To zajebiście. dwieście taśma, czyli dwie taśmy zładowałeś. Łącznie dwadzieścia, wystrzałem z połowy. Nie, dziesięć razy dwieście bardziej.
Je... Jedzie coś.
A po co?
Ze, z, z zachodu.
Topol coś jedzie z zachodu.
No patrzę, ale nic nie widzę.
Cały czas tam silnik słychać.
To może coś jest skrzywdzone i nie ma po prostu tych kół, nie? Albo tam kurwa taśmy gąsienicy i chuj stoi.
Macie jeszcze krew? No.
Ty gościu, a ty dostałeś kurwa półtora litra, starczy ci.
No ale ja jeszcze potrzebuję, człowieku.
Co to znaczy ja potrzebuję? Ja potrzebuję kurwa jedzenia, na lubelskim żyję.
Wiesz tylko ja na czym przeżyłem? Na nienawiści. Po prostu to jest nienawiść.
<laughs> Co?
Kurwa. Kontakt północ, kontakt północ.
Przecież to...
Nie aż.
Na wzgórzu, na wzgórzu.
Dobra, nie ma, przestańcie amunicję ładować. Dobra, wystarczy już tego. Wystarczy ładowania, zbieramy się.
Mm, tylko dajcie mi krew jeszcze.
Dobra, to ładuje się.
Zapal.
No.
Krew.
Widziałem, widziałem.
No, spoko.
Ty, bo on chyba żyje, ale nie jestem pewien.
No nie wiem, czy ja mam jeszcze, czekaj.
Ty, bo on, on może żyć?
Jeszcze raz?
Mam.
Dobra, trzeba, zróbmy, zróbmy test. Dobra, nie żyje.
Będziemy jechać do przodu, do tego miasta, tam się zatrzymamy.
Dobra, bierz kurwa. O, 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 o.
Znaczy wy się
Joint?
Medek kurwa leży.
zatrzymacie przed miastem, tak?
Leży tu jakiś medek?
Jakąś tam zasłonę wjedziecie, a my jako piechota sprawdzimy, czy tam wszystko jest ok.
E?
Y, tak.
Tam trochę krwi jak coś.
To weź mu daj.
Komu?
C, Zedosowi. No jedną paczkę.
Wleję.
Odpali, a nie od razu zacznie skręcać.
Kurwa, jakie luksusy, panie, a pa jeszcze jak siedzimy po turecku.
Jakie kurwa radio?
Takie radio?
Na jakim radiu właśnie jesteśmy teraz? Dosek?
A, a na jakim siedzisz radiu?
Ja jestem na jedynce chyba.
Senior, jakie radio?
Jedyny ma problem i...
Senior.
Ja pierdolę.
Specjalnie poszedłem to naprawić, kurwa.
Niepotrzebnie, nieproszony.
Mówiłem ci, że nie potrzeba.
Nie wiem, czy nieprzytomności nie stracił może przypadkiem?
Halo? To stracił.
Tak mi się wszędzie powłączały termo, nokto na tych wszystkich kamerach.
Dobra, Dedos jest okej.
Olecie.
Dedos?
Dobra, to jadę.
Dedos jesteś? Żyjesz?
Niskie ciśnienie krwi dalej ma. A puls? Normalny.
A przytomność?
No jest ten, jest okej wszystko.
To poszedł tak.
Obraził się. No tak dziesięć naraz, nie?
Dedos jest przytomny. Okej. Mogę użyć defibrylatora w pojeździe.
Zatrzymujemy się przed budynkami.
No, jest. Od razu defibrylator to się obudził.
Piechota wysiada. Ale to nie teraz jeszcze.
Defibrylator to później, wiadomo.
E elektryka prąd nie tyka.
E, przed nami Merkawa.
Przed miastem się Merkawa zatrzyma, a my wyjdziemy zobaczyć, czy wszystko okej tam.
Dobra, to
My do bazy nie wracamy.
Kontakt y, dwieście trzydzieści.
Co takiego, gdzie?
Jak, jakiś koleś z rakietą w, po, na, na ogródkach.
Nie wi- widzę.
Do, dobra, piechota, wysiadka, idziemy do, do miasta.
Ja nie jestem piechota.
O, halo,
Halo, halo.
Kto wysiadł?
Dobry. No, to było dobre.
Kto
wysiadł?
Don't fucking do it.
Wracamy do bazy.
Tak, wracamy do bazy.
Ale ty, ale w ogóle, że to Polek nie zauważył tych ludzi obok was. Oni stali dosłownie obok.
Albo ja dostałem, ja dostałem info, że on jest gdzieś tam na północy, jakiś typ z rakietą, nie?
Patrz, wysiadł kolejny.
<laughs> Screen. O matko.
To jest właśnie panowie to, że czasami serio czołg nie widzi czegoś, nie?
Tamir razy nie zobaczyli.
No będę walić tak, nie.
Kurwa, tak dobrze szło, tylko potem dostaliśmy w pierdol.
O, o, dostał, dostał.
To tygrys dostał?
Bo chciał dostał,
Rozwalił Merkawę na pasie. A druga kurde jest za, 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 za wzgórzem, mogłaby się ruszyć.
No fajnie by było. A jest jeszcze jedna, widzę, Alfa dwa cztery cztery. Może przyczai go. O, patrzcie w tamtą stronę. Nie, nie patrz.
Czy tu jest jakiś człowiek z R P G-iem? W ogóle dwa boty się styknęły na tej takiej wieżyczce takiej.
Czekają się.
O, zginęły właśnie. To robiłem screena.
Jeden zwisa, a drugi w łodzie jeszcze. No jeżeli go tam Merkawa na Alfa cztery cztery za, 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 zobaczy.
Ta Merkawa ogółem, na którą wyjadą, Alfa cztery cztery jest opancerzona.
O,
O, chciałem powiedzieć.
O.
propos.
Trafić. Chciałem powiedzieć, że miała tę, nerę miała na samym tym.
Niestety.
Mówię, o, cięższa będzie do zabicia, no tak.
A, nie, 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 nie załapała.
Od boku nie będzie.
Od boku nie będzie.
W sumie
Tego Nera w sumie to bardziej e...
Charlie dwa dwa dostało sygnał, że ten się wraca teraz.
na hity.
Hity tak, nie przejdą chyba przez ten.
Charlie dwa dwa to jedyna szansa, bo w sumie oni nie mają nic
Oni walą spod kalibrowego.
Co mówisz?
innego.
To nas wszystkich granatnik zabił, Humvee.
Nie, nic z tego. Tak.
No.
A pierdolę.
To jest raz, że to za blisko wszyscy stali, nie? To jakby wyjebało jeden, jeden ten, e, jedną ciężarówkę, to poszły wszystkie.
Powinniśmy się spread out.
<clears throat>
No, tylko że nam kierowca umarł.
No.
To, że w taki głupi sposób wypadliśmy.
Powiedzcie mi, gdzie jest ten oficer?
Alfa trzy jeden chyba.
Zaraz się okaże, że...
No dwa dwa coś.
Co mówisz? On
Nie, Alfa jeden jeden niby.
Alfa trzy... Tak?
dwa dwa dwa, dajesz. dwa dwa coś dziwnego robi teraz, może się ogarnie w końcu. Nie.
wygląda na Alfa trzy jeden, że to jest ten oficer, ale to nie jest ten. Chyba.
E, oficer jest w dolnym lewym rogu.
No, to jest, to jest jakiś symulator G T A.
Chyba?
Wzięli, ukradli czołg, się wbiewali na lotnisko.
Gdzie w lewym rogu?
No troszkę tak.
Nie, nie, to jeszcze co innego. Ja nie widzę tego oficera.
No to jest chyba tylko ten Alfa trzy jeden. Ale zaraz się okaże, że po prostu on gdzieś spierdolił i się włączy jakiś inny. Ale kolejna Merkawa jedzie, nie, nie, to nie jest Merkawa.
Nie.
A Charlie dwa dwa by się przydało, żeby przyjechało.
Ale dwa dwa to jest Merkawa. Przydałoby się, żeby kurde ruszyło się.
No.
Stoi tyłem, no obróć się na lotnisko.
Ja czekam na chłopa z Enlawem, nie?
Nie wiem, Ta dwa dwa może nie pojechać, bo może ona ma ten, ten
Właśnie idzie Enlaw.
Ale chyba ten Alfa trzy jeden jest tym.
tutaj.
O, jedzie ten transporter, kurde, to no, tu wiele nie da. Kolejny jest jeszcze, kolejna Merkawa się zrespiła.
O! Charlie dwa dwa jedzie na lotnisko.
I Alfa cztery cztery też jako ten.
No mówię, Charlie dwa dwa dostał tego.
Nie
Synka od...
Nareszcie jedzie. Albo i nie? Nie, jedzie na wzgórze.
Wiesz co? Są czołgi, to pasuje zrobić jakieś mgłę na trzy kilometry czy coś, bo... Jak się widzi na pięć, wiesz, to...
Jeszcze z tym. A to i tak przez mgłę by widział chyba. Nie, nie, to nie.
nie, Nie, arma, arma jest zjebana pod tym względem, bo na przykład powinien przez, przez mgłę, przez dym widzieć jak w termo mniej więcej, a tutaj
Alfa cztery trzy jedzie na lotnisko, a to jest ten transporter.
A mają drugiego... Ej, czego nie weszło? To czołgu takiego. Co to ma być? Skąd, skąd oni wzięli w ogóle drugą Merkawę?
No.
A, senior.
A, senior, no ja...
Senior, to było niechcący.
Nie, nie żeby coś, nie, ale to jest chyba moderator, nie? Przykład daj.
U, Alfa cztery trzy nad, nad, nadciąga.
O, znowu
No pierdolę.
Ale nic nie zrobi.
Jeszcze się skończy, że ten, ten, ten zginie.
Dobra.
Charlie dwa dwa się wspina.
O! Dostali?
No. To jest ogólnie ten transport jest ogólnie bardziej mocniej odpancerzony od Merkawy, nie?
Bo już zobaczył
To jest dość mocna rzecz.
A to nie jest przypadkiem na podwoziu Merkawy ten pan.
To jest Merkawa dosłownie po prostu, to jest tylko jeszcze bardziej Tak, tylko to czy powiedzmy, no przerobiona, przerobione podwozie Merkawy, tylko
To wieży.